A, witajcie ludzie, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina 3. Idę najpierw po kwiatka. Dmuchawce, latawce, wiatr. No i nic, no i mamy jechać za... Nie, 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 nie. Konia nie bij, głupcze, co ty robisz? Podążymy za naszym Vesemirem. Czekajcie, jak to było? Tu się chyba gwizdało. Aha, tu. Tak. Wczoraj grałem, a już nic nie pamiętam, no. Przytrzymałem podczas poruszania się i tam nie przeczytałem dalej. Rozumiem, że galopem, galopem. Jezu, tyle roślinek po drodze. I te czerwone punkty to pewnie są moby, nie? Potwory. W ogóle naciśnij A, nas nie przytrzymał podczas poruszania się. Przejść do cwału.
Źle się wojna dla naszych toczy.
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa.
O cholera. Ja chyba za daleko poleciałem, co?
Jedziemy?
Na pomoc! Na pomoc!
O chuj. Ja pierdolę.
Poleciał?
Poleciał. Możesz wyjść.
Jaki ziom.
Na bogi. Mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha. Pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
No bądźmy dobrzy, przecież nic nie zrobiliśmy i tak.
Nic nam nie jesteś winien. Byłeś w potrzebie, to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy. Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
Tak.
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale... Tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie. Poza tym gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że Bram was przysyła, to przyjmie jak swój.
Niezły pomysł. Zwłaszcza, że trzeba oczyścić twoją ranę.
Tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
Alko, alko.
To jedźmy.
To jedźmy w takim razie. Kunik. No, siadaj na płotkę. Wystarczy został dodany wpis o potworze. Aha, nie tutaj, tutaj. Wystarczy gryf. Na co jest wrażliwy? Olej przeciw hybrydom, ard i na kartacza. Petardę. Okej.
Dalej.
Ja tylko jestem ciekaw jednego, czy... Albo nie, zresztą dobra.
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi?
Pełno...
To dziwne.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach. Musimy uważać w tym Białym Sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
Zaludnione miejsca. Zbliżasz się do wioski, zachowuj się. Boże, co ja mam z tym czytaniem? Poważnie. Pamiętaj, że strażnicy i ochroniarze nie tolerują kradzieży. Natarczywe zaczepianie innych ludzi też nie jest mile widziane. W pobliżu siedzib ludzkich, takich jak wioski czy miasta, mieszkańcy stawiają tablice ogłoszeń oznaczone na mapie tamtym dziwnym dinksem. Możesz na nich znaleźć zlecenia, oferty pracy i lokalne wiadomości. Kuźwa. No dobra. Kontynuuj.
Zwolnij, płotka. Jedź, płotka!
Mi opowiadała, że kiedyś jak Drwalowi synek zaginął.
Gęsi. Ops. Nie, no dobra, mamy zejść z konia, a nie skakać. Widzę, że tu są jakieś roślinki. Czy ja sobie mogę tak po prostu podpierdolić, czy...
Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał.
To porządna wieś.
I co wtedy zrobili? No przecie głowy mu na powrót nie przyszyli.
O ciu, Paulina, jakie teksty tu lecą.
O w ogóle, tu jest dużo roślin. Nie wiem, czy rośliny warto zbierać, czy da się je sprzedać, czy do czegoś będą wykorzystywane. Jeśli tak, to wiecie. Ja nic nie szukam, żadnych kłopotów, ja jestem dobry człowiek, tutaj jeden z lepszych. Ciup tą krowę. Ale tych roślin tu jest w cholerę, patrzcie, ja mogę iść i co chwilę się nowa odkrywa. O dobra, o dziwo się skończyły. No znowu tu jest gdzieś jakaś. Grzyby. Mamy wejść tutaj i jest to chyba karczma, co? Gospoda właściwie.
Czego?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty. Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć. To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard. Po moim trupie!
Jakieś godło czy coś?
Wiedźminy?
Jakie on ma dziary?
Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm. Zdążyliśmy się z nim poznać. Napadł na twojego krewnego, Brama.
Brama, co z nim?
Żyje i pozdrawia.
Mości wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek. Co podać?
Opcje, przy których wyświetla się ikona, tam woreczka i pieniążków, oznaczają przejście do handlu. Ale my najpierw się dowiedzmy może, że tam o tej szukam pewnej kobiety.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony Wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
Okej. Spory tu macie ruch. Aha, opcje zaznaczone ikoną X zakończą rozmowę.
Niezły ruch tu macie.
Cały naród w drodze. Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bierze. A każden zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić.
Czyli wam wojna jest na rękę.
Póki co, owszem, ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił. W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie.
Jest zlecenie tego gryfa.
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma.
Ulala.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
No to wszystko w takim razie.
Dzięki, to wszystko.
Te FPS-y mi strasznie skaczą.
Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
To popytam o Yenifer.
Yenifer.
Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
Słyszałeś, że czarne już się po polach rozlazły i mierzą? Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony.
Czyli co, mamy podejść do nich i z nimi porozmawiać, tak?
Oj, Mieszko, Mieszko, głupi jesteś jak kogut bez głowy. Po co oni te linie tyczą, he? Żeby naszą ojcowiznę na działki podzielić i swoim rozdać.
Aha, okej.
Szukam kogoś.
A my szukamy spokoju. Odejdź przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
Dialogi akcji. Opcje, przy których wyświetla się ikonka akcji, oznaczają możliwość rzucania uroku. Osoba pod jego wpływem zrobi, co jej każesz. Niektóre osoby silniej opierają się urokowi, aby je zauroczyć rozmowę. Rozwija umiejętność sugestia. Wyższe poziomy umiejętności pozwalają wpłynąć na bardziej odpornych rozmówców. No to więc chyba tak ma być, właśnie tego mamy użyć.
Gadaj, ale już.
No, oświadczenie.
Była tu kobieta ubrana w czerni biel?
Mówią, że gnała taka nocą przez wieś. Tak pędziła, że Radobora do rowu zepchnęła.
Gdzie pojechała?
Nie wiem, z gościńca drogi na wszystkie strony idą. Ludzie! Wiedźmak rozum Dromiłowi odjął!
Tak, a tobie odejmę język, jak się nie zamkniesz.
A się chyba nikt nie przejął w ogóle tym. No nice. Dobra. Tu jest kufel, kufla na razie nie potrzebujemy.
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
Tu są ludzie, nie? Jacyś.
Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
A to nie krąży?
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
Geralt, wiedźmin, zwyczajny z Rivii. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką?
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
Zwiastunka wojny, o co chodzi?
Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie. Mnie interesują fakty, nie klechdy.
Co tu robisz?
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie. Jadę na front.
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus.
Wracaj między księgi, póki możesz, opisz wojnę taką, jaka jest. No i to właściwie miałoby sens, nie?
Może wreszcie ktoś opisze wojnę taką, jaka jest. Bez kolorowych strzałek i zmyślonych mów bohaterskich generałów. Za to z gwałtami i bezmyślnym okrucieństwem.
Ach, widać, że brak ci akademickiego szlifu. Gwałty i okrucieństwa to detale bez znaczenia dla przebiegu wojny.
No.
Inherentny dla konfliktów koloryt, można rzec.
Mhm. Rzeknij to ludziom, którym spalono domy.
To co, wojna to jeszcze nam zostało?
Wojna dotarła już do Novigradu?
Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania łypią na miasto jak psy na smakowitą kość.
Niejednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Novigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć.
Mhm. Zwłaszcza uczeni.
No właśnie.
Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna.
To co? No to zwijamy, nie?
Muszę iść. Bywaj.
Czekaj, Wiedźminie, wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwinta?
Nie, nie mam czasu się uczyć.
Kiedy to naprawdę proste. No to jak będzie? Zagrajmy.
No jak mi coś oferuje, no to opcje, przy których wyświetla się ikona kart, oznaczają przejście do gry Gwinta. No to przejdźmy sobie, no zobaczmy, co to jest w ogóle za giera.
W sumie czemu nie?
Wybornie. Już ci tłumaczę zasady.
Witaj w panelu gry w Gwinta. Gwint to starożytna krasnoludzka gra karciana odzwierciedlająca starcie dwóch armii. Gracze pełnią rolę generałów, a karty stanowią ich siły zbrojne. Zaczynasz jako pierwszy, okej. Na początku dobierasz 10 kart, muszą ci one wystarczyć do końca rozgrywki. Nie będziesz dobierał więcej kart, więc dysponuj nimi rozważnie. Okej. Siła jednostek. To jest karta jednostki, liczba w lewym górnym rogu wskazuje jej siłę. Kiedy karta zostanie umieszczona na polu bitwy, jej wartość jest dodawana do sumy siły wszystkich jednostek gracza. Kontynuuj. Typ jednostki. Tutaj oznaczony jest typ jednostki. Typ jednostki wskazuje, w którym rzędzie pola bitwy może być umieszczona dana karta. I specjalne zdolności jednostki. Niektóre karty jednostek mają specjalne zdolności. Kaedwiński mistrz oblężniczy posiada zdolności wysokie morale, która dodaje +1 do siły wszystkich jednostek umieszczonych w tym samym rzędzie. Karty pogody. Karty pogody należą do kart specjalnych, obniżają siłę wszystkich kart danego typu na polu bitwy, włączając twoje własne. Wymiana kart. Na początku każdej rozgrywki możesz wybrać maksymalnie dwie karty, które chcesz wymienić na inne, również losowe. Pomijmy jednak ten krok i przejdźmy od razu do gry. Kontynuuj, ok. Początek rundy. Pole bitwy. Tutaj znajduje się pole bitwy, to jest twoja strona, to jest strona przeciwnika. Podczas każdego ruchu gracz może umieścić jedną kartę na polu bitwy lub spasować. Każda talia ma swojego dowódcę. Dowódca zapewnia specjalne zdolności, które możesz użyć tylko raz. Karty do gry. Naciśnij A, aby wybrać kartę z ręki. Wciśnij ponownie A, aby umieścić kartę na polu bitwy. Twój ruch. Nie wiem, co by sobie tutaj wziąć takiego. Weźmy może tą pannę i umieśćmy ją. Siła jednostek. Liczba po prawej stronie przy ikonie gracza wskazuje sumę siły jednostek. Liczby przy poszczególnych rzędach wskazują sumę siły jednostek w danym rzędzie. Każda z tych wartości zostaje uaktualniona za każdym razem, gdy zagrana zostanie karta. Rundę wygrywa gracz, którego suma sił kart pod koniec rundy jest najwyższa. Podczas swojej kolejki możesz spasować, przytrzymając Y. Kiedy pasujesz, nie możesz zagrać już żadnej karty w danej rundzie. Twój przeciwnik może grać dalej, aż do momentu, gdy również spasuje. Możesz spasować, gdy jesteś przekonany, że wygrasz daną partię, lub wówczas, gdy chcesz dać wygrać przeciwnikowi i zachować swoje karty na następną rundę. Koniec rundy. Kiedy obaj gracze spasują, runda się kończy, gracze porównują wówczas sumaryczną siłę jednostek i wyłaniany jest zwycięzca. Wszystkie karty z pola bitwy zostają wtedy odrzucone, a suma sił jednostek obu graczy przyjmuje ponownie wartość 0.
Okej, ruch przeciwnika. Uuu, on dał coś tam lepszego. To ja dam to. Ja nie mam nic takiego, wam powiem. To jest ten mróz cały. To może weźmy se czwórkę. On ma 10. Aha, żeby wygrać musiałbym w ogóle... Czekajcie, który... Siły wszystkich jednostek walczących w zwarciu przyjmuje wartość 1. Wszystkich jednostek oblężniczych. O. O cholera. O, skubany. Czyli musiałbym dać tutaj chyba ruch przeciwnika. 8, 8. Nie wiem, dajmy tu. Ma 10, tak? To tu nie. Ale innych nie mam, kurczę, no. No i co, wkopię znowu swoich przy okazji? No właśnie. Z 5, 5. Ja za roboty chamy. 6. No i to będzie lipa. Ma 8. O, ma 9, twój ruch. Ja mam biedny 7. Przeciwnik spasował. No bo chcąc nie chcąc. Twój ruch. A użyj zdolności przywódcy. Co ona robiła? Znajdź kątem mgła swojej talii, natychmiast z nią zagraj. Nie. No to on chyba... Spasujmy w takim razie. Gdy gracz przegrywa rundę, traci żeton. Za każdym razem gra kończy się, gdy jeden z graczy straci oba żetony. Kontynuuj. Przeciwnik wygrał tę rundę. No i mi została jedna karta, a jemu dwie, tak? Ruch przeciwnika. Co tam masz ciekawego? On ma 3. Twój ruch, ja mam szóstkę. I on co dowali teraz? Mgłę? Czy coś?
O nie. Przeciwnik spasował twój ruch. No i on wygrał, bo... Kurde, no. Powiem wam fajne, ale... Porażka. Dodatkowe porady. Spasowanie i oddanie ruchu przeciwnikowi jest jedyną ze strategii gry Gwinta. Czasem lepiej spasować i zachować karty, by zagrać nimi później. Każda talia ma swoich bohaterów. Karty o wysokiej wartości odporne są na efekty działania kart specjalnych. Karty bohaterów mogą zmienić losy bitwy. Możesz zdobyć silniejsze karty, wypełniając niektóre zadania lub nabywając je u kupców. A tam jakiś straszny nie byłem, no. Chyba nawet w porządku mi poszło.
No tak. To nie jest gra dla każdego. Wymaga analitycznego umysłu.
Spierdalaj.
Jakbyś kiedyś był w Oxenfurcie i chciał zagrać z prawdziwym mistrzem, pytaj o Stiepana. Niby prosty karczmarz, a w gwinta ogra każdego.
Zapamiętam, dzięki.
Donkey Wall. Tutsins. No i tutaj jeszcze mamy z kimś porozmawiać. Gunter Odim, jak dobrze widzę, tak?
Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
Może przejdźmy do rzeczy.
Nastrój poprawi mi się, kiedy już znajdę...
Nędznie wyglądasz. To tylko kropelka na humor. Któż by umarł od malutkiego sznapsika?
Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
Tam jakąś tą...
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Ma jakąś cytrynówkę dostałem.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina.
<laughs> Dobry.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
Wiesz kim jestem, z kim mam przyjemność. A może dobra, jedźmy od razu, gdzie jest Yennefer.
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Nie twoja sprawa, owszem. Dawaj, owszem.
Zgadłeś, to miłość.
Od razu wiedziałem.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Kurde, czekajcie, bo...
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
Tak dużo nam powiedział, jakby nie patrzeć.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.
O, oby tak było. No właściwie, czemu nie? Dobra, kochani, ja sobie tutaj zakończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie coś po sobie. Dzisiaj trochę odcinek bardziej pogaduszkowy. Więc widzimy się w następnym. Do zobaczenia i cześć.